Pierwszym krokiem, jaki wnioskodawca powinien przeprowadzić, to jest przede wszystkim zapoznać się z harmonogramem naborów, jaki jest na stronie Ministerstwa Zdrowia. Także zapraszam do zapoznania się z harmonogramem naborów konkursów. Dodatkowo proponuję zapoznać się z dokumentacją aplikacyjną, gdzie mamy rozpisane dokładnie kryteria, jakie wnioskodawca musi spełnić, oraz z instrukcją wypełnienia wniosku. Instrukcja wypełnienia wniosku jest bardzo ważna, tam jest krok po kroku przeprowadzony wnioskodawca, w jaki sposób powinien wypełnić wniosek w celu udokumentowania pełnej wartości merytorycznej wniosku. Tak jak powiedziałam wcześniej, bardzo ważnym aspektem jest zapoznanie się z kryteriami merytorycznymi, z ich opisem, aby w formularzu wniosku zawarły się odpowiedzi na wszystkie pytania poruszane w kryteriach merytorycznych i kryteriach formalnych, aby ocena później wniosku o dofinansowanie mogła przebiec sprawnie i z jak najlepszym efektem.